Konferencję dzisiaj zwołaliśmy w jednym konkretnym temacie dotyczącym wydatków pana marszałka, można to powiedzieć, na promocję. Ja zacznę od takiej dygresji, no bo dziwią mnie niektóre wydatki, jak nagrywanie spotów wyborczych i tego typu rzeczy, kiedy pan marszałek swego czasu umieścił w budżecie, podobno to studio już funkcjonuje, studio telewizyjne w ramach Urzędu Marszałkowskiego. Pytanie, pytaliśmy o zasadność takiego wydatku, takiej inwestycji. Ja wiem, że można kręcić filmiki promujące Pomorze Zachodnie, ale to chyba takie filmiki to się kręci bardziej w plenerze promujące województwo, aniżeli w studiu telewizyjnym ukrytym gdzieś na którymś piętrze Urzędu Marszałkowskiego. Więc y, jesteśmy wielce zdziwieni, kiedy wczoraj odkryliśmy, to też, też trzeba powiedzieć wprost, odkrył nasz kolega Dariusz Matecki y, ze Zjednoczonej Prawicy. My dalej po- pogłębiliśmy ten temat. Plan zamówień publicznych zamieszczony w Biuletynie Zamówień Publicznych, plan postępowań na stronie Urzędu Marszałkowskiego. Jest tam kilka wydatków, no, które budzą nasze wątpliwości. My jako radni będziemy oczywiście w tej sprawie składać interpelacje, ale y, trzy z nich zasługują na jakby szczególne wyłuszczenie tutaj. Zacznę od końca. Publikacja ogłoszeń prasowych. No nie było nic, by, by w tym nic wzdrożnego w tej publikacji tych ogłoszeń prasowych. Oczywiście województwo ma prawo publikować ogłoszenia prasowe, tylko że tutaj nasuwają się dwa pytania. W Sejmiku Województwa sejmikiem rządzi Platforma Obywatelska. W czerwcu są wybory do Europarlamentu i pojawia się pytanie, bo przewidywany termin tutaj wszczęcia postępowania czerwiec, więc mniemam, że te, postępo-, te ogłoszenia prasowe w czerwcu będą się pojawiać. To jest oczywiście nasze takie domniemanie, o to będziemy pytać pana marszałka. W jakim celu będą zamieszczane ogłoszenia prasowe przez pana marszałka i dlaczego pierwsza orientacyjna wartość tego zamówienia wynosiła czterysta czterdzieści cztery tysiące pięćset dwadzieścia pięć złotych sześćdziesiąt trzy grosze, a raptem wzrosła ponad dwukrotnie do dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. No jest to wielce zadziwiające, na co pan marszałek zamierza przeznaczyć takie środki, dlaczego takie środki będą przeznaczone na ogłoszenia prasowe i co w tych ogłoszeniach będzie publikowane, bo w naszej ocenie te pieniądze można byłoby spożytkować bardziej racjonalnie, aniżeli publikacja ogłoszeń prasowych. Drugi z tych wydatków pana marszałka, czy raczej Urzędu Marszałkowskiego. Kompleksowe przygotowanie oraz przeprowadzenie cyklu eventów o tematyce ekologicznej w drugim kwartale. Ma się to prawdopodobnie zadziać. Ekologia, wybory do Europarlamentu. Wiemy, kto forsuje Zielony Ład. Kto wczoraj przysłuchiwał się sesji sejmiku, yy, usłyszał oświadczenie naszego klubowego kolegi Edwarda Kosmala w temacie Zielonego Ładu. Yy, wszyscy wiemy, jakie jest nastawienie społeczne do Zielonego Ładu i pytanie brzmi, czy te eventy ekologiczne mają promować jednak ten Zielony Ład, czy jednak mają promować jakieś inne inicjatywy ekologiczne. I trzeci wydatek, szerzej o tym też będzie mówił o tych wydatkach pan przewodniczący Kopeć, to jest produkcja autorskich materiałów filmowych. No, Jest studio nagrań, to w jakim celu produkować jeszcze materiały filmowe na zewnątrz? Tutaj beneficjentem będzie jeden z portali opiniotwórczych w naszym mieście, w naszym województwie. Nie będę tutaj mówił nazwy, który portal, bo nie o to chodzi, ale najbardziej jest bulwersujący przewidywany tryb tego zamówienia, ponieważ zamówienie udzielane jest w trybie zamówienia z wolnej ręki. Pytanie brzmi, dlaczego? Zamówienie na ponad pięćset tysięcy złotych z budżetu województwa zachodniopomorskiego. My oczywiście za tym budżetem za każdym razem głosujemy przeciw, ponieważ między innymi takie wydatki poukrywane w tym budżecie w ramach różnych pozycji, tak aby to było nieczytelne, aby mieszkańcy niekoniecznie mogli się dowiedzieć czegoś w tym temacie, no jest dla nas bulwersujące, bo okej, rozumiemy, że jeden z portali będzie beneficjentem, mógł wygrać przetarg, mógł wygrać konkurs, ale dlaczego zamówienie z wolnej ręki, które powoduje, że tego przetargu nie ma, jakby jest jeden zwycięzca, a być może te materiały filmowe chętnie przygotowałyby inne portale. Więc tutaj pojawiają się trzy zasadne pytania. Dlaczego pan marszałek dokonuje takich wydatków z budżetu województwa w okresach wyborczych? My jesteśmy za transparentnością wydawania środków publicznych, środków z Urzędu Marszałkowskiego, dlatego jako radni zgodnie z przysługującym prawem będziemy o to pytać w interpelacji. Dziś pytamy na konferencji prasowej, alarmujemy opinię publiczną na ten temat, bo to są tylko z planu zamówień wydatki, bo ja też jeszcze mogę dopowiedzieć, że wczoraj głosowaliśmy, oczywiście nic nie mamy przeciwko jako y, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości głosowaniu grantów osiedlowych dla Rady Osiedli czy w Szczecinie, czy w Koszalinie. Tylko kiedy ten program powstawał, no to ja na sesji budżetowej mówiłem jasno, że dziwię się panu marszałkowi. Wówczas się dziwiłem panu marszałkowi, ponieważ nie znałem faktów, które się zadziały w tym roku. Bo nie jestem, jednak nie mam szklanej kuli, która przewiduje przyszłość, bo gdybym taką miał, to pewnie bym w totka wygrał i byśmy się tutaj dzisiaj nie widzieli. Dlaczego finansuję kampanię wyborczą swej, z konkurencji Platformy Obywatelskiej, czyli pana prezydenta Piotra Krzystka, bo wiemy, że Rada Osiedla to jest bezpośrednie polityczne zaplecze pana prezydenta Piotra Krzystka. Dziś mamy już tą odpowiedź, ponieważ pan Piotr Krzystek jest kandydatem Platformy na prezydenta Szczecina. My oczywiście, tak jak powiedziałem, nie mamy nic przeciwko dofinansowywaniu rad osiedli, wspieraniu inicjatyw społecznych, tylko że nas dziwi, że musi to robić Urząd Marszałkowski w sytuacji, kiedy miasto praktycznie obcina środki wszystkim radom osiedla. Urząd Marszałkowski ze swojego budżetu dofinansowuje Rady Osiedla, jakby wyciąga rękę pomocną do pana prezydenta, a pan prezydent sam nic w tym temacie nie zrobi. No jest to dla nas sytuacja troszeczkę dziwna, zwłaszcza że te wnioski zazwyczaj beneficjentami tych wniosków no są jednak już takie rady osiedla ściśle powiązane z panem prezydentem Krzystkiem. Nie będę tu wymieniał nazw, bo wystarczy spojrzeć, kto otrzymał te środki, jeśli mówimy o Szczecin, bo nie będziemy tutaj zahaczać o Koszalin, bo pewnie pa-, państwo tutaj powiecie, co nas interesuje Koszalin, skoro jesteśmy w Szczecinie, więc mówimy tutaj o Szczecinie. Wczoraj ten konkurs, wczoraj ta uchwała była przegłosowana. No mówię, my nie jesteśmy przeciw, ale dziwi nas finansowanie bezpośredniego zaplecza politycznego pana prezydenta Krzystka przez Urząd Marszałkowski, bo chyba jednak środki z Urzędu Marszałkowskiego nie powinny służyć temu celowi. Proszę bardzo, pan przewodniczący.
Szanowni Państwo, myśmy oczywiście wczoraj na sesji zwracali uwagę na kilka rzeczy, tak? Czyli na te projekty, zwłaszcza miękkie, które dotyczą ekologii.
I te, które dotyczą też naszych pewnych wątpliwości co do kwestii związanej, bo nic nie mamy przeciwko rekreacji, turystyce, rowerom. Natomiast oczywiście tam, gdzie jakby mamy dyrektywy unijne, które mówią o kwestii transportu rowerowego, a więc tam, gdzie jakby mamy pewne wątpliwości, czego zresztą obiecywano nam debatę w tej sprawie, której nie było. Te, te nasze wątpliwości dotyczyły także innej uchwały, która się nazywała Green Hit, a więc też nic nie mamy przeciwko różnym działaniom, które są twarde, natomiast te wszystkie różne miękkie projekty zawsze budzą wątpliwości. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że pan marszałek ma rozmach. Można powiedzieć, często można mieć wrażenie, że pan marszałek myśli o sobie jako Pomorzu Zachodnim. Pomorze Zachodnie to ja. Natomiast no tak naprawdę te wydatki w budżecie były zaplanowane na promocję na prawie cztery miliony czterysta tysięcy. I jak widać po sposobie ich dystrybucji można jakby co do czasu okresu mieć wątpliwości, tak, w jakich one gdzieś się pojawiają i co do tego, co w nich się znajduje, tak? Czyli z jednej strony jakby i na czas, ale z drugiej strony na to, na ile te wszystkie projekty ekologiczne, te wszystkie projekty związane z promocją tak naprawdę służą promocji czegoś, z czego duża część obywateli po prostu nie chciałaby korzystać, czyli z tych elementów związanych z Zielonym Ładem, czy ostatnią dyrektywą budowlaną, a więc tym ograniczeniem, które jeżeli chodzi o ogrzewanie mieszkań. Czyli można powiedzieć, że jest to rzecz, którą, która się jakby ro, rozmywa z odczuciami szeregu osób. I tak jak mówiliśmy, myśmy przeciwko budżetowi głosowali przeciw, ale też na sesji budżetowej mówiąc o naszych wątpliwościach, tak, no bo ten budżet jest tworzony w oparciu o polityki i o strategię Pomorza Zachodniego. Myśmy mieli wątpliwości, byliśmy przeciw tym różnym dokumentom. Natomiast to, co myśmy podnieś, podnosili, to także te elementy, które są wydawane, gdzie te środki wydawane są na promocję, gdzie są wątpliwości, gdzie też wskazywaliśmy na to chociażby przy innych dokumentach, które w sejmiku powstawały, na to, że na przykład szereg kwestii związanych z polityką innowacyjności było wydawanych tych środków przez biuro marszałka. A więc jest pytanie, tak, czy chodzi o promocję Pomorza, czy chodzi o promocję Zielonego Ładu, czy chodzi o promocję pana marszałka.
Tyle. Będziemy pytać, tak jak powiedziałem, będziemy składać w tej sprawie interpelacje, nie tylko a propos tych wydatków, także a propos e, kilku innych jeszcze z planu e, zamówień, który widnieje na stronie Urzędu Marszałkowskiego. I jak słusznie zauważył pan przewodniczący Maciej Kopeć, jest to zasadne pytanie właśnie o ten czas, w którym te wydatki mają być finalizowane, w którym ma, mają te pieniądze być wydatkowane, bo dziwnie, no w naszym odczuciu bardzo często ten czas zbiega się z okresem przedwyborczym bądź yy, stricte wyborczym.
Być może to jest tylko nasze odczucie, a być może coś jest na rzeczy, no ale o to będziemy pytać pana marszałka. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę bardzo. Jeżeli nie ma, to dziękujemy.